Cześć, a w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy warto kupić Kinder Cards. To są takie wafelki, jak sami widzicie, tutaj jest to takie większe opakowanie, w którym zawierają się właśnie trzy takie pojedyncze, można powiedzieć, wafelki. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, no to go zakupicie w sklepie tak naprawdę za około sześć siedem złotych. Za tyle ja właśnie kupiłem Kinder Cards w sklepie spożywczym. Jeżeli chodzi o takie najistotniejsze informacje, no to jeszcze może przed otworzeniem, rozpakowaniem takiego opakowania omówimy sobie kwestię składników i wartości odżywczych. Tutaj, jak sami widzicie, do składników zalicza się mleko odtłuszczone w proszku, cukier, olej palmowy, mąka pszenna, jak sami widzicie, kakao w proszku o obniżonej zawartości tłuszczu, emulgator lecytyny, sól, substancja spulchniająca i wanilina. Dodatkowo produkt może zawierać też orzechy laskowe i gorczycę. Tak to mniej więcej prezentuje się pod względem składu. Oczywiście jego szczegółowy, taki szczegółowy skład znajdziecie zawsze z tyłu opakowania, gdzieś tam na etykiecie powinien on się zawsze też znajdować. Jeżeli chodzi o to, jak to prezentuje się, jeżeli chodzi o wartość odżywczą, tutaj jak sami widzicie, jest to następująco określone tutaj. No i teraz tak, wartość energetyczna na sto gram, jak sami widzicie, pięćset dziesięć kalorii. Dalej macie oczywiście tłuszcz, no i jest to dwadzieścia sześć przecinek trzy gramów tłuszczu na sto gram. Dalej macie węglowodany, tutaj pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć gramów, białko jedenaście i pół gramów i sól, jak sami widzicie, zero przecinek cztery cztery pięć gramów. No i teraz może zobaczymy, jak to prezentuje się w środku, a zatem otwieramy sobie Kinder Cards. Tutaj oczywiście sobie możemy pociągnąć za to opakowanie. No i jak sami widzicie, w środku mamy te Kinder Cardsy już tutaj zapakowane. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o właśnie o takie, takie pojedyncze opakowanie w środku. Takich opakowań tutaj, jak sami widzicie, znajdziecie aż trzy. A zatem tak to prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o wygląd i zawartość tego większego opakowania Kinder Cards. A zatem może sobie rozpakujemy teraz takie pojedyncze opakowanie. Zobaczycie, jak to prezentuje się w środku. A zatem rozpakowujemy i w środku, jak sami widzicie, mamy dwa takie, można powiedzieć, wafelki. One prezentują się bardzo fajnie tutaj, jak sami widzicie, od góry ta jaśniejsza strona i od dołu tutaj mamy tą taką ciemniejszą, a zatem fajnie to wygląda. Myślę, że jeżeli chodzi o zawartość, bardzo fajnie to się wszystko prezentuje. Jeżeli chodzi o zapach, no to tutaj bardzo taki przyjemny, bym powiedział, właśnie taki wafelkowy. No i teraz może spróbujemy sobie, jak to wszystko smakuje, a zatem oceniamy sobie smak właśnie tego produktu. Zatem próbujemy.
No i powiem szczerze, po zjedzeniu jednego takiego wafelka jestem, myślę, dość zadowolony. Tutaj za smak wystawiłbym notę dziewięć na dziesięć. To, co bardzo fajnie smakuje, to jest to nadzienie, które na pierwszy rzut oka, którego na pierwszy rzut oka generalnie nie widzimy, tak? Jeżeli sobie natomiast przełamiemy ten wafelek, to jak sami widzicie, tutaj jest to takie mleczne nadzienie już oczywiście widoczne. Może tutaj zrobię zbliżenie, żebyście widzieli, jak to wygląda. W taki sposób to się prezentuje w środku. Myślę, że jest to naprawdę smaczne, no i mi osobiście to jak najbardziej odpowiada. Natomiast ja jestem też ciekaw Twojej opinii na temat tego produktu. Jestem ciekaw, co Ty sądzisz na temat Kinder Cards. Napisz mi swoje zdanie w komentarzu. A tymczasem to by było na tyle. Ja zachęcam do subskrypcji, oczywiście rekomenduję zakup tego produktu, jeżeli przepadacie właśnie za takimi wafelkowymi, że tak powiem, przysmakami z nadzieniem. A zatem jak najbardziej myślę, że warto wypróbować sobie właśnie Kinder Cards, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji właśnie spróbować sobie takich wafelków. A tymczasem to wszystko. Dzięki za obejrzenie filmu do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.